Cześć byki w Waszym przedłużonym czytaniu. Więc sprawdźmy, co jeszcze chce zostać tutaj powiedziane a propos Waszych zbiorów. Jeżeli jeszcze nie widzieliście swojego głównego czytania, to sprawdźcie najpierw główne czytanie. To jest czytanie rozszerzone, co oznacza, że będziecie mieć większy ogląd na sytuację, jeżeli sprawdzicie Wasze główne czytanie. Wszystkie informacje na temat, w jaki sposób mnie, mnie, mnie możesz wesprzeć i w jaki sposób możesz napisać do mnie. Piękne słońce wyszło teraz. I w jaki sposób, e, jeśli chodzi o prywatne czytania, możesz się ze mną skontaktować w opisie filmu. Drogie byki, karta Ziemi odwrócona, doradca odwrócony z numerem jedenaście, karta Ziemi. Opuszczasz jakieś miejsce, to nawet nie jest wykorzenienie, to nawet nie jest tak, że przenosisz swoje korzenie, to jest tak jakbyście, powiedziałam, piękne słońce wyszło, a słońce wychodzi teraz odwrócone. Knight of Pentacles i Król Pałek. Król Pałek odwrócony. To jest tak, jakbyście nie mogli spełnić się emocjonalnie w danym miejscu. Tak jakby dane miejsce nie zaproponowało Wam słońca. Dane miejsce, w którym jesteście, znów mamy po przedzieleniu tą, tą brak, brak poczucia pełni emocjonalnej, brak poczucia spełnienia emocjonalnego, pomimo tego, że pomimo tego, że ta, ta sytuacja jest dla Was zaproponowana, czyli to słońce, które kompletnie się pojawiło bardzo pięknie w tym czytaniu, jest dla Was propozycją, ale nawet mamy doradcę odwróconego. To jest tak, jakbyście... Dla mnie ten Knight of Pentacles to jest dla mnie karta na tak. Zawsze jak widzę tą kartę, to od razu słyszę tak. Ale dlaczego? Mam wrażenie, że całkiem możliwe, że opuszczacie miejsce, czy energetycznie, czy w prawdziwym tego sensie, raczej fizycznie. Mam wrażenie, że opuszczacie miejsce, w którym w jakiś sposób byliście manipulowani do ekspresyjnego wyrażenia waszego podpuszczani tak jakby do tego, żeby wyrazić w negatywny sposób swoje, swój brak spełnienia emocjonalnego. I to jest tak jakby mówicie, ale ja mam swojego pentakla. Ja jestem kompletnie na tak. Ja widzę, że jest słońce, ja widzę, że jest w porządku, więc dlaczego miejsce, w którym jestem, nie proponuje mi tego samego? Jeszcze raz jest tutaj podkreślony brak pewnej sprawiedliwości. Czyli wchodzimy tak jakby głębiej w temat tego aspektu, który umiera w Was. Czyli brak pewnej wymiany energii, którą wydajecie. Wy energię dajecie taką, a dostajecie w zamiast, co tu dużo mówić, chęć manipulowania waszymi pomysłami albo waszym, waszymi zasobami, może nawet nie zasobami, ale tak jakby waszymi pomysłami. Nie wiem, dlaczego to przychodzi. Pomysłami na to, kim jesteście, w jaki sposób macie się spełniać. Jest to powiązane też z Matrixem na pewno. Może mówimy tutaj po prostu o waszej pracy. Że w jakiś sposób jesteście stopowani. Nie, nie wyrazisz y, swoich pomysłów w naszej pracy, w naszym miejscu, bo ta praca nie polega na wyrażaniu twoich pomysłów, tylko pomysłów szefa na przykład. Ale ty proponujesz bardzo dobry pentakl, bardzo dobrą monetę proponujesz. Masz gotowy pomysł do zrealizowania, który jest automatycznie, że tak powiem, realny do zrealizowania. Nie wiem, dlaczego pierwszy raz zobaczyłam, jest to mi pokazane. Ten koń tutaj ma dwa liście. Te liście wyglądają jak liście dębu. Ma go w grzywie. Wczoraj czy przedwczoraj widziałam czytanie, w którym ktoś miał, zresztą moja imienniczka Manna, w Stanach, nie w Stanach, ale ona już nie ma kanału. Ktoś tam nagrał czytanie i wstawił je jeszcze raz. I ona wyciągnęła, ten deck nazywa się, znaczy ta talia nazywa się Pixies Fairy, coś tam, naprawdę piękny i yy, chyba nie umiałabym go czytać, ale w każdym, może, nie wiem, no, może bym, może, no dobra, nieważne. W każdym razie wczoraj został, yy, została mi pokazana karta Oakman, czyli dębowy człowiek. Dębowy człowiek. I ten dębowy człowiek to była taka postać, taka leśna jakaś postać, jakaś taka, która ma podkreślone, pod, podkrążone oczy i jest takim shapeshifterem, który po prostu zmienia swoje jakby e, wyrazy twarzy, mimikę i tak dalej. I mam wrażenie, że opanowaliście, opanowaliście do perfekcji tego, tego, tego człowieka dębu, czyli takiego, który zarządza jakimiś takimi drewnianymi strukturami, które są takie właśnie drewnianymi strukturami. I mamy tutaj tą pałkę, prawda? I ona jest odwrócona. To jest tak, jakbyście byli nowicjuszami, ale tak naprawdę przerośliście na którymś etapie swojego mistrza. Jesteście w nowej pracy albo w nowym środowisku, albo w tej samej pracy, albo w tym samym środowisku, ale w jakiś sposób wykazujecie swoje e, mistrzostwo w ogarnięciu tych swoich emocji, które kiedyś były po prostu drewniane, czyli nie miały jakby większej głębi. Przetransmutowaliście tą energię na płynny, płynno, płynny przepływ emocjonalny i jako liść laurowy na waszej głowie, a nie na waszej głowie, tylko na głowie waszego konia, czyli na tym pojeździe, na tym mechanizmie, którym się poruszacie, dostaliście w nagrodę, dostaliście w nagrodę te dwa liście, które symbolizują yy, Vini Vidi Vici. Vini Vidi Vici. Także to jest tak, jakbyście w młodym wieku od razu zostali rzuceni na głęboką wodę. Przeszliście ten, tą sytuację, zdobyliście bardzo duże doświadczenie i teraz jesteście w pracy jako, powiedzmy, podwładni, gdzie hierarchia mówi, że tak naprawdę wasze pomysły y, są tylko po to, żeby zostały skradzione przez szefa, który później zmiesza sobie te wszystkie pomysły pracowników, y, ułoży to według siebie i powie: ja wymyśliłem.
Dlatego jest tutaj odwrócone słońce i zadajecie sobie pytanie, ale zaraz, jak to? Przecież to był mój bardzo dobry pomysł. Nie rozumiem. Dlaczego o, ta sytuacja wychodzi? Ta sytuacja wychodzi dlatego, że były sprawy związane z waszym brakiem spełnienia emocjonalnego, które w pierwszym momencie w ogóle zaprowadziły was do tego środowiska. Powód, dla którego znaleźliście się w tej sytuacji, czy z tym człowiekiem, czy o czymkolwiek mówimy, w pierwszej kolejności to był wasz wewnętrzny brak poczucia spełnienia emocjonalnego, który był w jakiś stopniu połączony z tą osobą i czy z tą sytuacją. I to chciało w pierwszej kolejności być, że tak powiem, naciśnięte przez teoretycznie osobę, która ma, która ma nad wami w jakiś sposób władzę albo kontrolę, tylko dlatego, że weszliście w układ, który mówi, że faktycznie dajesz, daję ci moją, daję ci swoją władzę nade mną. I wy mówicie, wykazujecie się tutaj pewną niewinnością, że tak powiem, że hej, moje pomysły na pewno nie zostaną w żaden sposób negatywnie wykorzystane. Ja się dołożę do, ja się dołożę do rozwoju firmy, ja się do, dołożę do rozwoju sytuacji, ja się dołożę do y, rozwoju relacji i na pewno zostanie to w jakiś sposób mi, y, że tak powiem, od razu pokazane, że jest to dobry pomysł, to jest to, czego się spodziewacie, dobry pomysł i będzie to wynagrodzone od razu, jednak to się nie wydarza w takim kontekście, albo ktoś chce Wam pokazać, że Wasz pomysł jest zły, niedojrzały, Wy będziecie wtedy przerabiać swój, swoje niespełnienie emocjonalne w związku z tym, że ktoś Wam to powiedział, a tak naprawdę ktoś Wam weźmie ten pomysł. Tylko dlatego, że ktoś jest bardziej, bardziej doświadczony w tym, że wykorzystuje czyjąś naiwność, gdzie ty nie widzisz tego jako naiwność, ty widzisz to jako dokładanie swojej cegiełki do rozbudowy tego miejsca, tej energii, w której jesteś, czy tej relacji. Czyli wychodzi tu pewna manipulacja i nie uważam, że jest to z waszej strony. Wy wykazujecie się swoją pełnią, że tak powiem, obfitości, mówiąc: słuchaj, ja mam pomysł i możemy go zrealizować.
Może jest początkujący pomysł, ale wiem z doświadczenia, że to się może udać. Ktoś chce cię na przykład gaslight, czyli zapalić twój gaz poprzez yy, po, może wywołanie u ciebie poczucia niższości. Na przykład jeżeli jesteś w jakiej, w jakiejś hierarchii i twoje poczucie niższości chce w jakiś sposób zapalić po to, żeby wyszło, yy, że tak powiem, w towarzystwie, w cudzysłowiu, żeby móc powiedzieć ci, e, nie, ten twój pomysł, czy, czy to, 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 wiesz, tutaj są lepsze pomysły. Nie, to na pewno się nie uda. A tak naprawdę um, albo ktoś ci powie, no wiecie, co mam na myśli. W każdym razie wy widzicie sytuację jako brak słońca, gdzie jest słońce i brak, że tak powiem, wsparcia duchowego w tej, w tej, w tej kwestii. I mówicie, no przecież to koło fortuny dalej się nie przekręca, co jest nie tak. Więc śmierć aspektu, w którym, o którym mówiłam w głównym czytaniu, to jest śmierć aspektu, w którym wy nie wyrażacie, wcześniej nie, wyraży, nie wyraziliście jakiejś, jakiejś niesprawiedliwości, czyli nie wyraziliście wcześniej swojego sprzeciwu na zasadzie, ale zaraz, mój pomysł jest ok. Ale zaraz, to, że jestem niżej w hierarchii, to nie znaczy, że możesz mnie w jakiś sposób podpalać emocjonalnie, tylko dlatego, że mam y, jakieś niespełnienie emocjonalne w jakiejś dziedzinie z przeszłości. Nazywasz po imieniu, czy to bezpośrednio w rozmowie, czy to ze samym sobą, z samą sobą, jak wygląda sytuacja i automatycznie wprowadzasz się na, tak jak domniemam, zaraz wyciągniemy kartę, na pozycję, w której stawiasz się na pierwszym miejscu, czyli nie odchodzisz z podkulonym ogonem, najprościej mówiąc. Ok, całą sytuację przerabiasz w sobie. Mam wrażenie, że znów mamy jedenaście, dwa i dziewięć, ale tym razem w pozycji prawidłowej, prawda? Idziesz do siebie, robisz analizę do środka. Kto tu ma rację, co tutaj się dzieje, dlaczego y, ta sytuacja wraca, y, co tutaj jest prawdą i szukasz swojego stanowiska i szukasz dla siebie własnego portalu, przez który chcesz przejść i pod spodem mamy ukochany, ukochana, odwrócony, lokalizujesz w sobie trafnie, skąd pochodzi Ten brak słońca i brak spełnienia emocjonalnego. Gdzie się zaczął? Co powoduje, że nie możesz, że tak powiem, być w świetle swojego spełnienia? Co powoduje, robisz judgment, robisz dla siebie sprawiedliwość poprzez tą analizę w sobie. Robisz pewien rozrachunek, rachunek sumienia, co tak naprawdę tutaj się dzieje. <laughs> Jaka historia jest Ci czytana? Czy ta historia jest prawdziwa? I to jest moment śmierci tego aspektu, który był ukryty, a który polegał na braku spełnienia emocjonalnego. Księżyc i tym razem mamy y, siedem pentakli odwrócone, czyli ukryty, ukryta nagroda, ukryty zbiór, czyli widzicie, że macie nagrodę dla siebie ukrytą bardzo głęboko w cieniu. I mówicie, hej, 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 zaraz, ja zapracowałam sobie, zapracowałem sobie na to, żeby mieć teraz zbiór, czy mieć nagrodę za to, w jaki sposób radziłam sobie z tymi wszystkimi sytuacjami, pomimo tego, że jestem w energii, albo że byłam, byłem w energii braku spełnienia emocjonalnego. Nie muszę tutaj więcej walczyć, bo dokładnie widzę w środku, w sobie, gdzie jest iluzja dotycząca tej sytuacji. I mówisz, znam swoją wartość, widzę swoją wartość. Jest mi pokazywana moja wartość. To jest znów ta sytuacja. To, co z Was nie wyszło na zewnątrz, to iluzja znów z numerem jedenaście, ponieważ macie kontakt, to jest tak jakby, tak jakbyście jednocześnie kontaktowali się upper world, tak? Czyli z górnym światem w sobie, w środku i mówicie, widzę dokładnie, czym jest ten księżyc, czyli ta iluzja, czyli smoky mirror, czyli e, brudne lustro, tak? Czyli ten księżyc. Dokładnie widzę, czym jest. Z tego względu, że otworzyłam, otworzyłem w sobie portal z górą, który mi pokazuje dokładnie, słuchaj, Nie musisz w żaden sposób odpowiadać na jakiekolwiek, ym, może nawet poniżanie ciebie w jakiś sposób, albo zaczepki, albo wywoływanie może nawet w tobie poczucia niższości, tylko dlatego, że jesteś niżej w hierarchii. Adresujesz pewną próbę kontrolowania ciebie, co sprawia, że aspekt, który odpowiadał za generowanie u ciebie tej iluzji braku spełnienia poczuć, braku poczucia spełnienia emocjonalnego, po prostu umiera. I to jest moment, w którym widzisz w pełni, teraz nasz, też teraz, te, teraz wyszło na stół, gdzie jest twój brak pewności siebie, który wcześniej nie wyraziłeś, nie pokazałeś, w żaden sposób nie daliście się sprowokować. Teraz go wyrażasz i mówisz jednocześnie, ale mówisz jednocześnie, on nie należy do mnie. Ten ogień nie należy do mnie. To nie jest moja sprawa. To, że żyłem, żyłam w iluzji, nie oznacza, że mogę być z tego powodu w jakiś sposób poniżana, manipulowana i tak dalej. Ja robię ze sobą pracę cienia i absolutnie stawiam się na... Myślę, że nawet nie komunikuj, nie komunikujesz tego z nikim. To jest coś, co robisz sama ze sobą, sam ze sobą. To jest coś, co ustalasz sam ze sobą, sam ze so-, sama ze sobą. I mówisz, w tej relacji kompletnie nie ma zwycięstwa. W sensie ta relacja jest dla mnie moment wieża dla ciebie w środku. Przerabiasz u siebie moment wieża z tego względu, że wyrównanie chce się dla ciebie dokonać, prawda? Ta, czyli ta sprawiedliwość, którą ty adresujesz, chce się dokonać i ona się dokonuje u ciebie i góra mówi, masz rację. Na zewnątrz manifestuje się to wyjściem z relacji, wyjściem z wspomnianego pomysłu, który teoretycznie należał do szefa i wyjściem z twojego przerabiania jednocześnie cienia, który odpowiadał za brak emocjonalnego, za brak emocjonalnej pełni, emocjonalnego spełnienia. I jednocześnie wyjście z jakiegoś poświęcenia, tak? W którym byliście.
Czy jest to Wasze fizyczne wyjście z rela-, z relacji, czy jest to Wasze energetyczne wyjście z sytuacji, pomimo tego, że dalej w niej s-, m, pozostajecie. Któreś z tych dw-, dwóch opcji. Więc drogie byki, ja czuję się o wiele lepiej, yy, robiąc to czytanie. Nie wiem dlaczego chcę to powiedzieć. W sensie jest to pewien wyjątek. Okej. Nie wiem dlaczego jest mi to pokazane teraz. Death. Litery T H, Strength, T H, T H, T H, T H. Dla mnie T to jest, yy, przerobienie, przerobienie mojego krzyża, czyli przerobienia jednej skrajności, drugiej skrajności i tej góry dół. H dla mnie to jest osobiście um, wyjątek. Ćwiczenie jakiegoś wyjątku. Coś jest wyjątkowo, czyli um, idę jakąś drogą, znam swoje zasady, ale robię wyjątek. To jest moja interpretacja. Nie używajcie interpretacji, bo ta interpretacja liter jest wyrobiona na podstawie e, mojego doświadczenia, moich personalnych przejść. Dla Ciebie może coś znaczyć. T H, T H. Może to są inicjały. Może rozjaśni Ci się trochę później, co oznacza T H. Hormony, prawda? Teraz mi przychodzi. Yy, dużo hormonów się mówi, jakieś tam hormon, jakiś tetrachan. Teraz wzory chemiczne do mnie mówią. Tetra, jakiś tam. T H C, czyli marihuana, teraz do mnie przychodzi. Jest dużo rzeczy, które do, teraz ściągam ze względu na to, że jest dużo osób. Coś, jeśli chodzi o to T H. Okej. <laughs> Okay. Drogie byki, bardzo Wam dziękuję za czytanie. Mam nadzieję, że pomogło w jakimś stopniu chociaż i że widzimy się następnym razem. Dziękuję, że mogłam być z Wami i do następnego. Trzymajcie się, pa.